Mama, co tam porabiasz ostatnio? No nic, a co? Bo mi się ostatnio nudzi. Przecież ostatnio założyliśmy tą malą... No bo to wielkie płótno, porysuj sobie. Okej. Narysuję może tęczę. Mm, nie, nie ma wystarczająco dużo kolorów. Wow! Mm, ten już nie jest taki wow. Gdzie jest gumka? Nie ma gumki! Jak to? A, przecież można białym. Biały to taka nasza gumka. No tak. Tyk. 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 I narysujemy małe serduszko. Hmm. I teraz tylko jeszcze wpiszę może. Mam. Mm, może nie wiem, może tam. Bo jestem Nina. No jak Nina. Dobra, no to napiszemy to N. I może napiszemy... Może napiszemy białym. No dobra. Drukuj. Ui, ale ładny obrazek. Muszę pokazać mamie. Mamo, mamo, popatrz, jaki ładny obrazek. No śliczny. Bardzo ładnie. Co chcesz teraz porobić? No właśnie nie wiem. Dobra, najpierw to ja wyczyszczę to. Czemu ja to robię? Dobra, teraz będzie ok.
Aki. Mm. A to może pójdź sobie na górę. Wyganiasz mnie? Nie, bo musimy skończyć twój pokój, bo nawet nie masz jeszcze... No musisz zrobić ten pokój, więc... No, pójdź sobie tam zrób pokój. Oki. No dobra, przytulanki. Słuchajcie. Musimy coś zrobić, ale najpierw... Um, mm, zróbmy sobie slajma. Dobra. Potrzebujemy tylko kleju i tego. O, no i już mamy slajma. No super. No to teraz robimy znowu slajma. Kolejny slime. Slime. Slajmy są Sigma. Okej. No to tylko trzeba go wyrzucić do pudełko. Tylko gdzie by tu położyć te slajmy? Potrzebuję kolejnej półki. Łodzio! Okej, już mamy tą piękną półeczkę. No dobra, no to... Mm, ale mroczny pokój. Mm, porobię coś. Największą zrobię. Albo zrobię ubranko dla mamusi. Wiem, że mama mi nie pozwala tego brać. Mm. Ale w sumie może tak zrobię sobie. Ha, ha, ha. Mamo, bo... Siostra, nie możesz... Ile razy mama ci mówiła, nie baw się tym. Ale siostra, ja bardzo chcę coś uszyć dla mamy. To nie tym, to nie jest odpowiednie narzędzie do takiego małego dziecka jak ty. Ej, mam cztery latka. Jutro mam pięć, bo jutro są moje urodziny. Dobra, ale to i tak jesteś za młoda. A jaki mi kupiłaś prezent na jutrzejsze moje urodziny? Zapomniałam o twoich urodzinach, kurczę. Jak mogłaś? Wyjeżdżaj stąd. Okej. Okej. Hmm. O wow! Ale teraz mogę wyglądać na dużą. Ja chcę zrobić ten, coś z modeli. Ojcz. Okej. No i teraz do podgrzewarki.
Siostra mówi, udaje, że jest taka mądra, wpakuje mam jeszcze. O nie, alarm, nie mogę tego zamknąć. Okej, już można zamknąć. Okej, no to sprawdzamy, czy już się upiekło. Wow, ale to wielkie! Chcę kolejne zrobić. E, to chyba będzie dla mamy, jednak sobie niech mama to zrobi. Pyk. Nie, nuda. Okej, pyk. Oj, czy to miało być siostry. Same nudne rzeczy. Dobra, niech. Siostra, możesz zrobić sobie koteczka. Jakiego? A, tego mojego kotka. To sobie zrobię. Mhm. Jaki ładny. Hm. Pójdę do mamy. Sprawdzę, co tam porabia. Hokus pokus, czary mary. Nie, nie śpiewaj tego. Hokus, hokus pokus, czary mary. Czy mogę dostać malutkiego słodyczka? Nie. Miał, miał. Zabieram. Oki. O. Ja chcę na basen. Idę sobie na basen. Tylko muszę poprosić, żeby mama też poszła ze mną. Oki. Mamo. Tak. Bo słuchaj, ja chcę iść na basen. Mamy basen w domu. No właśnie. Ale nie możesz wejść, bo nie mam czasu. Cały dzień siedzisz na kanapie. O mój Boziu. Pobaw się z tamtym pieskiem. Ale on jest sztuczny. Nie z tamtym, tylko z innym. Zaraz zobaczysz. A w sumie to z tamtymi. Jakimi tamtymi? Łup, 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 łup. A, jaki super! A!